Nowe władze miasta otrzymały w spadku kukułcze jajo. Stalowej Woli grozi ogromna kara finansowa i zwrot dotacji unijnej, jaką wzięto na projekt uczelniany. Wszystko prawdopodobnie skończy się w sądzie. Do porządku wtorkowych obrad Rady Miejskiej na wniosek prezydenta została wprowadzona bardzo ważna uchwała dotycząca zmiany statutu Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Melchiora Wańkowicza w Stalowej Woli, bez podjęcia której miasto musiałoby się liczyć z dużą karą finansową i konsekwencjami prawnymi.
Do ostatniej chwili trwały jeszcze analizy prawne tego projektu uchwały. Projekt uchwały jest dla nas kluczowy do podjęcia jeszcze w tym roku kalendarzowym dwa tysiące czternastym w związku z rozruchem projektu międzyuczelnianego Biblioteki Międzyuczelnianej. Jak Państwo wiecie, nie jest tajemnicą, że Biblioteka Miejska, która została wprowadzona do tego budynku, nie była tam przeznaczona zgodnie z projektem. W związku z tym może nam grozi, grozić kwestia kary lub innej odpowiedzialności. Mamy bardzo poważne ostrzeżenia z parku jako instytucji zarządzającej, że może mieć to dla nas duże konsekwencje finansowe, jeżeli nie uzasadnimy w sposób odpowiedni, że Biblioteka Miejska znajdująca się w tym obiekcie Biblioteki Międzyuczelnianej spełnia kryteria tego projektu.
Jak wyjaśnił włodarz miasta, zmiana statutu Miejskiej Biblioteki Publicznej to nie tylko zmiana na papierze, ale również tego, co w bibliotece jest i się dzieje. W zasobach znajduje się tam na szczęście dział o charakterze publikacji naukowych, akademickich, a placówka ma księgozbiór, z którego korzystać mogą studenci w toku roku akademickiego.
Ta uchwała podjęta w tym takim pilnym trybie na koniec tego roku jest wynikiem uzasadnienia dla projektu, że nasza Biblioteka Miejska ma uzasadnienie, aby znajdować się w tym, w tym, w tym obiekcie. Tak jak jest napisane w uzasadnieniu, zgodnie z przepisami unijnymi miastu w kontekście obecności tam Biblioteki Miejskiej w gmachu Biblioteki Międzyuczelnianej przede wszystkim groził, groziłby zarzut uzyskania nieuzasadnionej korzyści. Więc tutaj z tego powodu moglibyśmy mieć naliczoną dość sporą karę wynikającą z przeliczenia powierzchni zajmowanej przez bibliotekę.
I musimy zrobić wszystko na ten moment, co jest możliwe pod względem formalnym, pod względem uzasadnienia tego, aby wybronić ten projekt, aby tutaj miasto nie było narażone na konieczność płacenia kar, zwrotu dotacji.
Dzięki realizacji projektu stworzenie kompleksowej bazy naukowo-dydaktycznej i socjalnej dla uczelni wyższych w Stalowej Woli jako ośrodka intensyfikacji rozwoju gospodarczego i społecznego Polski Wschodniej, którego wartość wynosi około osiemdziesiąt cztery i pół miliona złotych, z czego dofinansowanie wyniosło ponad pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych, powstały budynek inżynierii materiałowej wraz z wyposażeniem dla potrzeb Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, budynek socjalno-dydaktyczny wraz z wyposażeniem dla potrzeb oddziału Politechniki Rzeszowskiej oraz biblioteka międzyuczelniana. Prezydent podkreśla, że nowe obiekty niewątpliwie przysporzyły majątku miastu pod względem nowoczesnego zaplecza naukowego, jednak jeśli chodzi o realizację projektu, to nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Decyzje, które były podejmowane przez mojego poprzednika w tym kontekście, bez uzyskania zgody wcześniejszej instytucji zarządzającej, w moim przekonaniu były nieodpowiedzialne i naraziły miasto na kwestię zwrotu dotacji lub przynajmniej kwestię sądowej batalii.
P A R P, który właśnie przeprowadził kontrolę obiektów uczelnianych, ma duże zastrzeżenia. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości domaga się, aby miasto poniosło konsekwencje w postaci dotkliwej kary finansowej. Jedynym rozwiązaniem zdaje się być pójście do sądu.
Mógłbym jako prezydent zaakceptować protokół, który został przedstawiony przez P A R P. Oznaczałoby to, że musimy zapłacić kwotę około trzy i pół miliona złotych kary. Jedna z największych naliczonych kar wynika z, z, z uwag, zastrzeżeń P A R P-u, które, które były kierowane pod kątem ogłoszenia przetargu o dokończeniu budowy budynku przy ulicy Kwiatkowskiego w biuletynie przetargowym Unii Europejskiej, a nie w biuletynie krajowym. Wiele tych zastrzeżeń, które, które P A R P w tej kontroli wskazał, są pod względem logiki, pod względem prawa całkowicie, że tak powiem, nieuzasadnione. Natomiast y, jesteśmy w takiej sytuacji, że te kary y, wiszą nad miastem i dzisiaj mamy tylko i wyłącznie y, drogę postępowania w sądzie administracyjnym.
Miastu grozi ponad dwa i pół miliona złotych kary za ogłoszenie przetargu dotyczącego dokończenia budowy budynku uczelnianego przy ulicy Kwiatkowskiego w biuletynie przetargowym Unii Europejskiej, a nie krajowym. Prezydent podkreśla, że w przypadku tego zarzutu miasto może się wybronić w sądzie. W przypadku innych będzie bardzo trudno.
Kwestia naliczenia kar w wysokości około miliona złotych dla budżetu miasta jest bardzo realna.
Prezydent zapewnił, że będzie robił wszystko, by miasto uniknęło poważnych konsekwencji finansowych.